Ale to tak było nie uderzenie ręką, tylko czymś. Albo wiesz, no od butelki tym kapsulem, albo... No ja kiedyś i właśnie przez zabawę taki jestem
Ale to tak było nie uderzenie ręką, tylko czymś. Albo wiesz, no od butelki tym kapsulem, albo... No ja kiedyś i właśnie przez zabawę taki jestem
.
Dzień dobry, panie Stanku.
Siemano, panie Zbysiu.
Dzień dobry, panie Henku. Halo.
Czekaj, no przecież trzymam głębę, mam rzucić.
Rzuć gołębie i już to przepływa.
A nie lepiej jak się...
Ja przychodzę, a on kurwa gołębie trzyma. Rzuca się gołębie i się biznesem. Gołębie.
Nie, na YouTube mam kanał.
Tak, żałobny.
Nie, mam kanał na YouTube i pokazuję gołąbki swoje i ten. I innych, nie? No. Czasami ktoś się pyta na przykład o numer telefonu i dzwonią, nie? I ktoś, więcej ludzi po prostu ogląda, nie?
Ogląda, no ja też oglądam.
Tam jeden pan podał numer, jak chciał, no to zawsze ktoś może zadzwonić, nie? Po kilka tysięcy osób ogląda na przykład, no to prędzej, nie? Ktoś się zainteresuje niż tutaj, nie?
Tutaj ten niebieski, co to jest?
Niebieskie co to jest? Stalu. Stalu. Który? Ten? No to samiczka będzie, to młoda jest. Dwie tam
Same samiczki.
Same samiczki.
No już,
Będzie na Facebooku?
I na YouTube.
O, jo, ładnie.
To zawsze więcej osób ogląda. Czasami ludzie dzwonią do mnie i pytają się na przykład, czy znam tego hodowcę, co tam było wystawione, nie? Ja mówię, nie, nie, nie.
Te można filmować, bo to na sprzedaż. Piękne gołębie, jak ktoś zobaczy, to
Jak ktoś chce, to jakby pan chciał podać numer, no to proszę podać numer, to będzie wtedy łatwiej, bo tak to.
numer zaraz podam.
Nie, pan mi powie, ja będę ten.
Dla tych też mogę podać.
Nie ma problemu.
512 463 941.
512 463 941.
To dwa samczyki są, trzy samczyki.
To zawsze kilka tysięcy osób ogląda, tutaj na rynku to ile to jest? Garstka ludzi, tak?
No, no.
Dlatego ja nieraz też z Polski oglądam i też mnie interesują, nie?
Tak, i to jest wtedy lepiej, nie?
Ja nieraz oglądam, w Złoczewie też nagrywają tam, gdzie ja mieszkałem kiedyś.
693 509 685.
693 509 685.
Dobrze powiedziałem? Dobrze.
Tak, 693 509 685. Jak coś, to dzwonić tutaj do pana i się dogadywać.
Wysyłek nie ma.
Jak nie ma?
O.
Bo może się znacie, nie że
I ten młody konik.
Co, płacisz mi tyle za moje ptaki?
Biorę wszystko.
Bierz, kurde, hurtem mi
Właśnie, zobacz, już kasę wziął.
Dobra, idź, Rysiu, policz, bo ja nie widzę dzisiaj, pijany jestem, nie widzę dzisiaj.
No jak, pijany ci na rynek
No właśnie się dziwię. Nie wolno mi gołębie fotografować.
Ja zaraz pójdę.
Nagrywam, będą na internecie.
Ty chyba żartujesz sobie.
Ja?
Tego pana też?
Nie, ja ludzi nie nagrywam, tylko gołębie. Bo potem będą mnie ścigać, że ludzi nagrywam. Kurde.
Jakie ładne widzisz. Chcesz, to bierz całą klatką.
Kurde, nie, ja takich nie hoduję.
A jakie masz?
Krótkie, krótkie.
Krótkie, krótkie? Wiem, że krótkie. Ja będę krótkie wydawał, będę te białe będę wydawał wszystkie.
Krótkie?
Tak, wszystkie białe będę wydawał. Tylko zostawię te poluchy, niech sobie latają.
Jak robisz zdjęcie, I hodowcy rób.
Nie, no, jak pan chce, nie? Bo
Jakiś z ciebie hodowca, kurwa, partaś, a nie hodowca. Kurwa, hodowca.
Jeszcze jedno słowo i zaraz lecisz.
Mając te lata, ja bym się tak skakał, kurwa. No ale to ty wyciągasz, paleta do ciebie, kurwa.
Nie stanęłem nic, drugi, ale
Ja myślałem, że dzisiaj będzie więcej ludzi, wiesz?
Dobrze, no i po co mam? Jak ich jeszcze chyba z 300 parę.
Ale tak wiesz, jak to nieraz się przyjdzie, to przyjeżdżają, wszystko teraz to mają
Moja tam jest, tutaj to jest tak.
A tą niedzielę, że miałem pancerki, wszystkie
Nie była. Nie była wesela, ta była.
80 mi zapłacił.
Ludzi nie nagrywam.
Jak, a nie. Ani pana nie było.